Hej, cześć, witam Cię na moim kanale i zapraszam dzisiaj na odcinek, w którym pokażę przepis na puszyste pancake'i, które zawsze wychodzą z tego przepisu. Przygotowuję mąkę, olej, cukier puder, sodę, maślankę, proszek do pieczenia i jajko, a do sosu malinowego maliny, cukier puder i sok z limonki. Najpierw dodaję mąkę, potem maślankę, jajko, taką czubatą, dużą łyżkę cukru pudru, jedną czwartą szklanki oleju, łyżeczka proszku do pieczenia i łyżeczka sody, żeby pancake'i były puszyste. Szybkie sprzątanie i blenduję składniki na gładką masę. Ciasto musi mieć konsystencję takiej gęstej śmietany i postanowiłam dodać łyżkę matchy, żeby pancake'i były zielone. A tutaj przygotowuję sos malinowy, dodaję maliny do garnka, cukier puder, trochę soku z limonki, może być też sok z cytryny. I przygotowuję pancake'i. Smażę je na patelni bez użycia oleju, bo już do ciasta dodałam oleju. Przewracam je po około minucie. I tak prezentują się zielone pancake'i. Posypuję je cukrem pudrem i na to sos malinowy. Wydaje mi się, że mogłam dać trochę więcej matchy, byłyby jeszcze bardziej zielone. Oczywiście można pominąć ten krok i zrobić takie klasyczne pancake'i z cukrem pudrem, z syropem klonowym albo z miodem. Moje wyszły przepyszne i tak się oto prezentują. A jeśli chcesz więcej przepisów, to w prawym górnym rogu wyświetla się playlista Jedzonko. Wpadnij, zasubskrybuj i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!